Drodzy goście, kochani uczniowie, w trzynastym wieku w grabowym lesie nad rzeką Prosną znajdowała się wieś królewska, której dzierżawcą był wojewoda poznański Beniamin Zaręba. dwudziestego sierpnia tysiąc czterysta szesnastego roku król Władysław Jagiełło nadał jej przywilej lokacyjny i narodziło się nowe miasto, Grabów nad Prosną. Królewski przywilej umożliwił jego mieszkańcom organizację jarmarku na Dzień Świętego Franciszka oraz targu w każdą sobotę, ale przede wszystkim podniósł rangę tej osady i stworzył warunki rozwoju. Minęło sześćset lat. Grabowianie, dumni z wielowiekowej historii swojego miasta oraz faktu, że pięknieje ono z roku na rok, cieszą się, że mogą świętować tak wielki jubileusz. Z tej okazji w bieżącym roku szkolnym gimnazjaliści przez kilka tygodni realizowali projekt edukacyjny pod tytułem W kufrze wspomnień, którego efekty zaprezentują na dzisiejszej uroczystości. W ich imieniu własnym oraz nauczycieli serdecznie witam wszystkich Państwa. Gorąco dziękuję, że przyjęliście nasze zaproszenie. Czujemy się zaszczyceni obecnością wielu gości. Ciepłe słowa powitania przede wszystkim kieruję do wszystkich rodziców, których dzieci uczą się w Grabowskim Gimnazjum. Mam nadzieję, że z przyjemnością obejrzą Państwo swoje pociechy biorące udział w inscenizacji.
Witam serdecznie Radę Rodziców z panią przewodniczącą Lidią Leszczyńską na czele. Mam ogromną przyjemność powitać przedstawicieli Rady Miejskiej Grabowa nad Prosną z panią przewodniczącą Genowefą Porębą. Witam panie i panów radnych Rady Miejskiej. Witam serdecznie wszystkich mieszkańców Grabowa nad Prosną. Cieszę się, że jesteście Państwo tutaj dzisiaj i możecie wraz z nami świętować, ale również podziwiać efekty pracy uczniów i być świadkiem, jak wielkie oni posiadają talenty. Mam nadzieję, że dzisiejsza inscenizacja pozwoli Państwu na taką zaplanowaną przez nas podróż w przeszłość. Szanowni Państwo, co roku dziesiątego maja w naszym gimnazjum odbywają się piękne uroczystości z okazji Dnia Patrona. W tym roku Dzień Patrona został po prostu zamieniony na Dzień naszego miasta Grabowa. Wyszliśmy z założenia, że historię miasta na przestrzeni wieków tworzą mieszkający w nim ludzie. I dlatego postanowiliśmy w formie inscenizacji ukazać dzieje jednej grabowskiej rodziny. Inscenizacja powstała z połączenia dziesięciu scen przygotowanych przez dziesięć zespołów uczniowskich. Wszystkie scenki ukazują rodzinne wspomnienia, pretekstem których są przechowywane w kufrze pamiątki. Serdecznie zapraszam, życząc jednocześnie, by czas spędzony ze społecznością gimnazjum był miłą podróżą w przeszłość. Przeszłość, która sama odchodzi i sama potrafi też wrócić. Szukać ani ocalać jej nie trzeba, bo jest tuż obok, za ścianą czasu. Serdecznie zapraszam.
Dziewczynki, od godziny zajmujecie się swoimi telefonami. Czy mogłybyście sobie znaleźć jakieś lepsze zajęcie?
Babciu, to jest najlepsze zajęcie. Nie przerywaj mi, proszę, bo mogę przegrać i wszystko stracić.
Ty, Karolinko, jesteś starsza. Może zaproponujesz młodszej siostrze jakąś wspólną zabawę?
Ona mnie w ogóle nie posłucha, bo chyba jest uzależniona od tej swojej komórki. Zresztą ja jestem teraz y, bardzo zajęta. Muszę odpowiedzieć kilku znajomym na Facebooku.
Co za czasy. Dawniej, po przyjeździe do Grabowa, chodziłyście z mamą nad Prosnę, do parku czy na plac zabaw, a teraz piękna pogoda, a mimo to nie można was namówić na wyjście z domu.
Babciu, już nie jesteśmy twoimi małymi, kochanymi wnusiami i nie damy się zabrać na spacer do parku. Zresztą, kiedyś Grabów nam się bardzo podobał, a teraz przyjeżdżamy tu tylko ze względu na ciebie.
Mów za siebie. Dla mnie Grabów zawsze był i jest uroczy. Ale to prawda, że dawniej wcale nam się tak nie nudziło, a teraz jest inaczej.
Dawniej, póki nie miałyście tych swoich całych telefonów, był czas na wiele różnych innych rzeczy. Robienie konfitur z truskawek, spacery, wycieczki rowerowe, pieczenie placka z rabarbarem. Czasy bardzo się zmieniły.
Babciu, a ty zawsze mieszkałaś w Grabowie nad Prosną?
Tak, Martynko, tutaj mieszkała moja mama, babcia i prababcia. Dopiero wasza mama po ukończeniu studiów nie wróciła do rodzinnego miasta.
Ale mówi, że wróci na emeryturę. Ciekawe, co będzie robiła.
Pewnie to, co ja teraz. Czytać wypożyczone książki, sadzić rośliny w ogródku, spotykać się z koleżankami z dzieciństwa, robić zapasy na zimę i pielęgnować pamiątki rodzinne.
Jakie, babciu? Nie wiedziałam, że w naszej rodzinie są jakieś pamiątki.
Są. I to jakie? Drobiazgi gromadzone przez moich rodziców, dziadków i ich rodziców. Nie mają wartości materialnej, Karolciu, ale wartość emocjonalną, bo niosą ze sobą piękne wspomnienia.
Gdzie one są? Nigdy nam o nich nie mówiłaś.
Bo byłyście za małe, a potem nigdy nie było na to czasu.
Ale dziś mamy dużo czasu.
To prawda. Wasza mama przyjedzie dopiero jutro, a więc przed nami cały wieczór. A wiecie, już dawno chciałam wam pokazać te moje skarby. Dzięki nim poznacie historię rodziny i Grabowa nad Prosną. A to w sumie dobrze się składa, bo w tym roku ta miejscowość obchodzi wielki jubileusz. sześćset lat nadania praw miejskich.
A kto je nadał?
Król Władysław Jagiełło w tysiąc czterysta szesnastym.
Król Jagiełło? Ten, który pokonał Krzyżaków w bitwie pod Grunwaldem?
Brawo, Martynko! Interesujesz się historią Polski.
No jasne, a ty, babciu, myślałaś, że tylko smartfonem. Ja też chcę zobaczyć te nasze skarby rodzinne. Proszę, pokaż je nam.
Bardzo chętnie. One lubią być podziwiane. Widzicie ten stary kufer? To tam od dawna są ukryte.
Yy... A ja myślałam, że tam są stare gazety i podręczniki mamy.
To źle myślałaś. Pora, byście poznały prawdziwą zawartość kufra. Zabie- zabieram was w podróż sentymentalną. To będzie wyprawa w przeszłość. Jesteście gotowe?
Gotowe, babciu.
Gotowe, babciu?
Babciu, taki taniec to ja widziałam tylko raz w telewizji i nie sądziłam, że ty też umiałaś tak tańczyć.
Martynko, ten taniec wykonywałam nie ja, tylko moja babcia. Spójrz na to pamiątkowe zdjęcie. Zostało zrobione tuż przed wybuchem pierwszej wojny światowej, wiosną tysiąc dziewięćset czternastego. Tu, po prawej stronie, stoi moja babcia Marianna ze swoim przyszłym mężem, moim dziadkiem Antonim.
Poznali się na zabawie?
Nie. Należeli do zespołu ludowego, który został założony już w dziewiętnastym wieku. Grabów nad Prosną, jako miejscowość nadgraniczna z komorą celną, leżał w zaborze pruskim, więc w ten sposób Polacy bronili się przed germanizacją.
Ale nie myślcie sobie, że tylko dorośli bronili polskiego języka i kultury. W tysiąc dziewięćset czwartym roku grabowskie dzieci zorganizowały w szkole strajk, bo nie chciały uczyć się religii z katechizmów pisanych w języku niemieckim. Za udział w proteście zostały surowo ukarane, ale to do dziś piękny dowód na to, że grabowianie to patrioci. Wśród tych dzieci była starsza siostra mojej babci, Cecylia. A czy wiecie, kim był mój dziadek Antoni?
Słyszałam, jak kiedyś nasza mama opowiadała, że jej babcia Zofia prowadziła założoną przez ojca pasiekę, więc może prapradziadek Antoni zajmował się pszczołami?
Brawa po raz drugi. Chociaż z zawodu był ma- maszynistą, z zamiłowania trudnił się pszczelarstwem, a w latach trzydziestych dwudziestego wieku przyczynił się do założenia Grabowskiego Koła Pszczelarzy.
Babciu, masz tu w kufrze jakieś pamiątki po swoim dziadku?
Mój dziadek był szanowanym grabowianinem i bardzo się cieszę, że chcesz go poznać. Oczywiście, że mam po nim wiele pamiątek.
I znów z obiadem trzeba było czekać na ciebie. Albo wracasz późno z pracy, albo gdy tylko udajesz się do swojej pasieki, zapominasz o Bożym świecie.
O Marianno, przecież wiesz, że pszczół nie można zostawić tak po prostu. Trzeba powyjmować wszystkie ramki z ula.
Spodziewasz się kogoś o tej porze?
Nie przypominam sobie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
List jest ze Lwowa. Przeczytałem nazwisko nadawcy. Profesor Teofil Ciesielski. Pan Jan zawsze czekał na wizytę swojego przyjaciela. Szkoda, szkoda, że ten przyszedł o kilka tygodni za późno.
A ojciec tak czekał na wieści z Lwowa i być może kolejne nowinki pszczelarskie. Niestety, nie doczekał.
Ale kim właściwie jest profesor Teofil Ciesielski? Nigdy wcześniej o nim nie słyszałam.
Zbyt krótko, zbyt krótko jesteś w naszej rodzinie, Marianno.
Gdy byłem małym chłopcem, często słyszałem, że profesor Teofil Ciesielski to wielki botanik, ogrodnik, ale przede wszystkim pszczelarz. Urodził się tak jak mój tata w tysiąc osiemset czterdziestym siódmym roku, tu w Grabowie. Był kolegą ojca ze szkolnej ławy i mimo że po ukończeniu grabowskiej szkoły obierał nauki w Ostrowie Wielkopolskim, Śremie, a potem w Berlinie i Wrocławiu, pisywali do siebie listy.
Od kilkudziesięciu lat Teofil mieszka we Lwowie i jest tam dyrektorem ogrodu botanicznego. Z jego inicjatywy w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym powstało we Lwowie Towarzystwo Pszczelniczo-Ogrodnicze. Wtedy też zaczął wydawać czasopismo Bartnik Postępowy, opisując w nim między innymi swoje cenne spostrzeżenia.
Bartnik postępowy? Widziałam to czasopismo w pokoju ojca.
To pierwsze polskie pismo poświęcone pszczelarstwu, ogrodnictwu i innym sprawom rolniczym. Ojciec prenumerował je od samego początku i z niego czerpał wszelkie nowinki, dzięki którym wspólnie mogliśmy udoskonalać naszą pasiekę. Zawsze zastanawiałem się, skąd i gdzie profesor zdobył tak cenne doświadczenie.
Twój ojciec, śledząc dokonania kolegi, zawsze podkreślał, że wiedzę i praktykę nabył we, we wrocławskim ogrodzie botanicznym, ale i całkiem możliwe, że w jakimś stopniu również w pasiece swojego ojca, tu, w Grabowie, bo zapewne pomagał mu od najmłodszych lat. A przed kilkoma laty w swym Bartniku Postępowym sam profesor wspomniał, że jego ojciec, Józef, odbył praktykę pszczelarską u księdza Jana Dzierżonia, zatem uczył się od samego mistrza.
Więc pan Teofil zamiłowanie do pszczół odziedziczył po ojcu. Zupełnie jak ty, Antoni. Więc taka pasja przekazywana z dziada pradziada. Czuję, że nasze dzieci też będą pracowały w pasiekach.
Tata twierdził, że profesor to mądry i obeznany z literaturą pszczelarską człowiek. Zatem, gdy pojawił się we Lwowie, miał wiedzę teoretyczną i praktyczną.
Tak, tak, profesor Teofil Ciesielski jest niewątpliwie prekursorem w dziedzinie pszczelarstwa. Gdy przeniósł się do Lwowa, w listach do ojca pisał o swoich trzech pasiekach w okolicy Lwowa, w których prowadził doświadczenia. I pewno czyni to po dzień dzisiejszy, chociaż i tak dokonał już wielu rzeczy, które zmieniły pszczelarstwo.
Co ma mama dokładnie na myśli?
Moja droga, dziedzina, którą ty określasz moją drugą miłością, ciągle się zmienia. Dzięki takim osobom jak pan profesor. To on wynalazł tak zwany ul towarzystwa i tym samym wdrożył nowy sposób pozyskiwania miodu. Ale niestety pszczołom nadal jest potrzebny pomocnik.
Zatem moje miłe panie, opuszczam was. Marianko, proszę przyjść później do pasieki pomóc mi.
Jak tylko uprzątnę po obiedzie.
Witaj, Marianno. Przyszłam zapytać, czy pan Antoni ma jeszcze jakieś zapasy miodu.
Dzień dobry, a jaki miód jest potrzebny? Lipowy, akacjowy, wielokwiatowy, może rzepakowy?
Moja Adula ciągle się przeziębia. Jest chorowita. Jaki miód nam polecisz?
Najlepszy będzie miód lipowy. Płynny, jasnożółty, działa napotnie, przeciwgorączkowo, wykrztuśnie, lekko nasennie i...
No weź, mamusiu, ten, nie będę miała problemu z zasypianiem.
Pomaga w leczeniu grypy, kaszlu, ostrych i przewlekłych chorób przeziębieniowych, anginy.
Widzę, że się znacie. Posłucham waszej rady. Poproszę miód lipowy.
Ja wezmę słoik miodu akacjowego.
Mamo, akacjowy to ten jasny? Zdaje się, jest pomocny w leczeniu wrzodów żołądka.
Dokładnie, Marianno. Uczysz się bardzo szybko. Miód akacjowy jest zalecany przy zaburzeniach układu pokarmowego.
To dobrze się składa, bo mój mąż ma problemy z żołądkiem.
Pani Pelagio, ja poproszę miód na moją chorą wątrobę i trzustkę.
Polecam miód rzepakowy.
Rzepak?
Miód rzepakowy ma słomkowo-białą barwę. Bardzo szybko krystalizuje, drobne kryształki mają smalcowatą konsystencję.
Tak, Marianna ma rację, a poza tym wspomaga serce i obniża ciśnienie. Polecany jest przy leczeniu schorzeń układu krążenia i miażdżycy.
Takiego mi potrzeba. Dziękuję.
Dziękuję również i zdrowia życzę. Do widzenia.